Floryda.
Cześć!
Zajęliśmy dla ciebie miejsce.
Najpiękniejsze w Palm Beach jest słońce.
Panienki.
Palmy.
Mmm, panienki. Mm.
Alex, opanuj się, dobrze? Zawsze myślałam, że ślinią się tylko psy na widok suczek.
Ja się nie ślinię, ja się zachwycam, to różnica.
Zagramy w piłkę?
Hej, ja też lubię siatkówkę.
Ale to jest dziewczęca drużyna. Zaczekaj.
To już lekka przesada.
Rzeczywiście, w końcu każdy może grać w piłkę na plaży.
Ja mówię o Aleksie.
A, a co, w czym problem? Oglądanie dziewczyn na plaży to normalny odruch.
To cieszę się, że tak uważasz, bo właśnie facet za tobą nie spuszcza mnie z oka.
Cześć. Jestem Reid Barter i chciałbym ci powiedzieć... <clears throat>
Chodź, Cassidy, chyba musimy już wracać na statek.
Zaczekaj, zaczekaj chwilę. Robię reklamy telewizyjne. Teraz zajmuję się promocją produktów przeciwsłonecznych. Chodzę po plaży i szukam modelek. Ty wydajesz mi się odpowiednia.
Ja? Modelką? Pan żartuje.
Dam ci moją wizytówkę. Jutro organizuję przesłuchanie i proszę cię, żebyś przyszła.
Ja wezmę.
Cześć. A, zapewniam, że jestem wiarygodny. Możesz sprawdzić.
Ale to chyba jakiś sen. Nigdy w życiu nie myślałam, że mogę być modelką. Mm.
Możesz już nie pozować? Poszedł sobie.
Ja pozuję?
Zapewniam, jestem wiarygodny.
Film z serii Liceum na morzu.
Life is a wave that comforts me and carries me across a sea of hope. And hope is the thing that we can all have today. Na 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 na, hey hey, carry me away. Na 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 na, hey hey, carry me away.
Poszukiwacze skarbów.
Nic? Na pewno?
Na pewno.
Floryda, Park Narodowy Everglades.
Ale ja wiem, że wuj Stampy zakopał ten skarb na moczarach.
Dlatego tu szukamy. Nic.
A, a,
A. Ech. Nic. Ech, tracimy tu tylko czas. Gdzie to słynne słońce Miami, e? Pogoda gorsza niż w Twisterze.
Nieważne. Ważne, żebyśmy znaleźli skarb, który zakopał tu mój wujek. A może jutro zaświeci dla nas słońce?
Tak, prosiaczku, zaświeci.
Wariat.
E? Jest, jest! Coś zapikało.
Sean, znaleźliśmy skarb! To na pewno złoto wuja Stampiego!
Co to jest?
Złoto! Wujek Stumpy górą! Wiedziałem, że to prawda!
Znaleźliśmy złoto!
Ciszej, wariacie! Milcz, nikomu ani słowa.
O?
Jeśli nikt się o tym nie dowie, nie będziemy się musieli dzielić.
O, tak! To nic, to jakieś stare żelastwo!
Właśnie!
Widzisz coś?
Nie, nic.
A słyszysz coś?
Też nic. Nie rozumiem. Nie widzę ani jednej kani. A w książce piszą, że żyją tu całe stada.
To dzięki Goldswell Industries.
Komu?
Pobliskiej fabryce. Podobno od jakiegoś czasu wyrzuca na bagna swoje odpady. Trudno się dziwić, że uciekły stąd kanie.
To straszne.
Skoro nie ma tu ptaków, to co, co panie wypatrują?
Czekamy na aligatory. Wynurzają się najczęściej o tej porze.
Wynurzamy się. Potem wrócimy po skarb.
Jasne.
Wstawaj.
<laughs> Czemu robisz z tego sprawę? Daj spokój, Ashley. Ty też nieraz oglądałaś się za facetami i co? Miałem ci za złe?
Nie, ale ty grałeś w siatkówkę z półnagimi dziewczynami.
Bo lubię ostrą grę. To źle?
Pomagałeś im wieszać siatkę.
No tak, ale potem...
Słuchajcie! Prawdziwa rewelacja! Ja, Cassidy Cartwright, jestem tak blisko od zostania główną modelką Miami Goddess.
Świetnie!
Czy ten Miami Goddess to jakiś dezodorant?
To nie żarty, Ashley. Jakiś znany facet od reklamy zaprosił mnie jutro na przesłuchanie.
Dałaś się nabrać?
To prawda. Pani Mitchell sprawdziła go, to reżyser. Zostanę modelką, zostanę modelką!
Ach, trafiło ci się. Osobiście uważam wyciąganie korzyści z wyglądu zewnętrznego za nieco żenujące.
Byłaś zażenowana, gdy zostałaś Miss Nastolatek?
O, to zupełnie co innego. Wyborcy oceniają nie tylko twoją urodę, ale również twoją umiejętność chodzenia na szpilkach. A modelek nikt właściwie nie ceni.
Cześć, Cassidy. Słyszałem o zaproszeniu do reklamy. Gratuluję.
Dziękuję. Widać, niektórzy maluczcy to cenią.
My chyba też należymy do tych maluczkich.
Au! Za co?
Bo to twoja wina. Gdybym nie musiała włóczyć się z tobą, żebyś nie podrywał innych, ja zostałabym odkryta.
Powiedziałaś, że to żenujące.
To, że nie ja zostałam zauważona, jest jeszcze bardziej żenujące.
I co, Sean? Wiesz, co zrobisz ze swoją połową skarbu?
Jeszcze się nad tym nie zastanawiałem.
Tak, ja też jeszcze nie wiem.
Dla ciebie, kot.
Dziesięciokaratowy diament?
Mhm.
Dzięki, Sean. Od kiedy znalazłeś skarb, jesteś taki szczodry.
Hmm.
Mama zabrania mi przyjmować prezenty.
Nie martw się, dla mamy też mam prezent. <laughs>
Och, jakiś ty kochany!
Halo? Klub Miłośników Steków? To ja zamawiam dwukilogramowe steki z dostawą na statek i butelkę Dom Perignon. Oczywiście, jak zwykle.
Ja tak bardzo lubię steki.
Wiem.
Ale stać cię na to?
O, czy mnie na to stać? <laughs> Niezły żart. Dowiedz się, Georgette, że jestem założycielem Klubu Miłośników Steków, a także Klubu Miłośników Zapiekanek i Klubu Miłośników Lodów.
No właśnie.
Jakiś ty kochany.
O tak, wiem.
Ej, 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 ej. Muszę, muszę z kimś pogadać.
Ja też. Sean, czy ty nosiłeś kiedyś okulary?
Wierzyć mi się nie chce, że jakaś fabryka może tam wyrzucać swoje odpady.
To możliwe. W ochronie środowiska powiedzieli mi, że Goldswell wyprodukował trzysta beczek odpadów, a zapłacił za wywiezienie dwieście czterdzieści. sześćdziesiąt wyparowało.
Cześć, Tamira, posłuchaj. Yy, siadaj do listy zakupów, bo jak mnie zobaczysz następnym razem, będę bogaty jak szejk.
Przestań się chwalić. Przecież mieliśmy nikomu nie mówić o skarbie na bagnach. To znaczy... <laughs> O, dziewczyny, cześć Denise, cześć Tamira.
Znaleźliście na bagnach skarb?
Nie, a dlaczego tak sądzisz?
Taką wielką metalową skrzynię z napisem Gold.
Gold? Gold Swell Industries?
Świetnie!
Jesteście fantastyczni!
Chodźcie, musimy ją wykopać! Szybciej, Denise, szybciej!
A tego nie weźmiesz?
Na pewno nie.
A, to jest ekstra. Z tego greckiego przyjęcia w Mykenach, pamiętasz?
Tak. Kochająca Cassidy Cartwright.
<laughs> Wielkie dzięki.
Czekam na ciebie od półtorej godziny.
O, przepraszam, to dlatego, że y, Cassidy zgodziła się podpisać mi kilka zdjęć.
Ale...
Tak?
Ach, Cassie, mogę cię poprosić?
Jasne, a o co chodzi?
Widzę, że ta reklama wiele dla ciebie znaczy.
Tak.
Denerwujesz się?
Trochę.
Z doświadczenia wiem, że w takich sytuacjach o wiele lepiej czujesz się z przyjaciółką.
Uwaga, wyczytuję. Kolejna Molly Duncan, ciebie, Cassidy Cartwright i Ashley Dupree.
A...
I co, nie czujesz się lepiej? Chwileczkę, to chyba ja czuję się lepiej. Nieważne.
O!
Widzicie? Beczka pełna złota. Złota!
Bogaci, jesteśmy bardzo bogaci, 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 jesteśmy bardzo bogaci.
Bogaci, jesteśmy bardzo bogaci! Bogaci, bogaci, jesteśmy bardzo bogaci! Bogaci, bogaci,
Goldswell Industries.
O Boże, to te odpady!
jesteśmy bardzo bogaci!
Znalazłyśmy wyrzucone odpady!
Bogaci! Biedacy, biedacy, jesteśmy biedacy!
Jesteśmy biedni.
Podeszłaś mnie, ty małpo! Teraz wiem, jak wygrywałaś te wszystkie wybory nastolatek.
No cóż, Cassidy, w dżungli trzeba umieć walczyć o przeżycie.
I tak nie wygrasz w jutrzejszych dogrywkach. Opalone blondynki zawsze pokonują blade i rude.
Gdybyś była prawdziwą blondynką, może miałabyś szansę.
Ha! Oprócz tego, Dupree, trzeba mieć wygląd, rozum oraz grację. Au!
<laughs> Też mi gracja.
Chodzi o sześćdziesiąt beczek z odpadami. Słyszałam, radny jest zajęty, ale musi mnie... Owszem, dzwoniłam do ochrony środowiska. Powiedzieli, że, że mam się skontaktować. Dlaczego pani mnie nie chce? Ha... O! Dzwoniłam już do, do fabryki, do dziesięciu wydziałów miasta, do radnego i nikogo to nie obchodzi.
Nie, Denise, nie wolno nam rezygnować. Moja babcia mawiała, e, e, jeśli krzyczysz, a nie chcą cię słuchać, kopnij kogo trzeba na odlew. Ona grała w rugby, więc wiesz.
Chyba posłucham jej rady i zadziałam, bo działania mogą więcej niż biurokraci. Dziękuję ci.
Świetnie wyglądasz.
Ale nie mów, że nie chcesz mnie zdołować.
Ale co? Rety, Ashley, przepraszam za te złośliwości. Nie chcę, żeby skłóciła nas jakaś głupia reklama.
Masz rację, Cassidy. Chyba trochę zzieleniałam z zazdrości.
Raczej zbielałaś.
Co to ma znaczyć?
Nic złego. Chodzi o twoją skórę. Nie chcą nieopalonych modelek. Dzisiaj niemodna jest biała karnacja anemicznej panienki.
Ale jak mam się opalić, jak tu wcale nie ma słońca?
Na szczęście istnieje coś o wiele zdrowszego niż słońce. Aha.
Samoopalacz.
Tak. Posmaruj się nim, a jutro Ashley będzie czekoladową pięknością, a nie siostrą Kaspra Duszka.
Cassidy, kochana jesteś. Odwdzięczę ci się i dam ci coś na twoje problemy ze skórą.
Jakie problemy?
Nie widzisz, że masz skórę wysuszoną jak pustynna gleba? A uwierz mi, ładna skóra to podstawa dla modelki.
Zawsze ją czymś nawilżam.
Złośliwi powiedzieliby, że używasz jej jako tarki. <laughs> Weź to.
Georgia na mojej skórze.
Moja ulubiona mikstura. Dzięki niej twoja skóra będzie jak brzoskwinie z Georgii.
Dzięki, Ashley.
Proszę.
Cwaniaczka.
Cwaniaczka.
Denise?
Ach.
Jestem Glass z Miami Tribune.
Dziękuję, że pan przyszedł.
Słucham, co to za historia?
Strzeż się, Miami. Twoje środowisko jest zagrożone. Z Everglades uciekają kanie. Tymczasem znika bez śladu sześćdziesiąt beczek z odpadami. Z zakładów Goldswell Industries. Przypadek. Wierzy pan? Bo ja nie.
Skorumpowana firma zanieczyszcza ziemię, tak?
Właśnie.
Hm, takie rzeczy są tu na porządku dziennym.
Jak to? Jeśli trzeba dowodu, to znalazłyśmy tam beczkę.
Jedną beczkę? To żaden dowód. Mogła komuś wypaść podczas transportu. Mówiłaś o sześćdziesięciu. Gdzie pozostałych pięćdziesiąt dziewięć?
Spróbuj teraz tutaj, w tym miejscu.
Żadnego pikania.
No to... E, chodź dalej.
Nie mam już więcej czasu.
Proszę, proszę jeszcze tylko o jedną, jedyną minutę, albo, albo dwie.
Trzy.
No tak, ale ja tu nie widzę tematu dla nas.
Jak to? Ja... A, ale przecież tutaj zakopano odpady! Przecież... A...
O Boże! Jestem czerwona!
O! O Boże! Jestem czerwona!
Świnia jesteś! To ty jesteś świnia! Jak mogłaś poniżyć się do takiej podłości? Myślisz, że jesteś mną?
Niech ci się nie wydaje, że nie pójdę przez to na dzisiejsze dogrywki!
A więc do zobaczenia!
Cóż, już chyba zawsze będziemy biedni.
Tak. Nigdy nie będę miał wozu z sampem na masce.
Zawsze marzyłeś o Winmobilu.
Tak? No tak. <laughs> Jimmy Farrell musi mieć wóz jak hot dog.
Tak.
Moje życie zdominuje jedzenie. Hej, juhu!
Mm, uleciało, co? Aha.
Niestety. Cześć.
Cześć!
Dziękujemy za sprzęt.
Znalazłyście coś?
Nie, ani jednej beczki. Wygląda na to, że sprawa zamknięta.
Swoją drogą mogłyście wymienić baterie, te są już wyczerpane.
Skąd to wiesz, Jimmy? He?
E, po prostu tak mi się wydaje.
Ha! Wydaje mu się. Nie, nie, nie. Ty musisz zobaczyć coś na własne oczy, żeby wiedzieć. Jimmy, czy poszedłeś na bagna szukać skarbu wuja Stampiego beze mnie, a?
Wcale nie byłem na bagnach. Ja tylko szukałem na plaży skarbów z rozbitych na morzu pirackich statków.
O, to znaczy, że ten wasz wykrywacz po prostu nie działa?
Chłopaki, chodźcie z nami! Idziemy po baterię!
Jazda! O, byłbym zapomniał. Jak będziemy w sklepie, kupisz mi podwójne lody.
Jeszcze czego? Au! O co ci chodzi? Zazdrościsz, co?
Czy mógłby pan odłożyć tę dogrywkę na jutro, bo ja niestety...
Reid, zgłoszę się za kilka dni.
Jutro jest nagranie i dzisiaj muszę skończyć casting.
A nie mógłby pan zmienić scenariusza i z bogini Miami zrobić boginię Alaski?
Wiesz co, Reid? Ja świetnie wyglądam w tym stroju, a ty na pewno potrzebujesz atrakcyjnych dziewcząt w tle.
Dziewczyny, słuchajcie. Jeśli nie macie żadnego rozsądnego wytłumaczenia, to niestety nic z tego.
Ja mam. Zejdź mi z drogi.
<laughs> Rzeczywiście, nietypowy odcień. Poczekaj. Właściwie to mogę to wykorzystać.
Dlaczego nie chce pan zmienić? Mogę się przydać?
O, Reid myślał o mnie, ty jesteś nieciekawa. To jest to, czego on potrzebuje.
E, chyba się przesłyszałaś.
Nie mogłaś go zainteresować.
Dziewczyny, nie kłóćcie się. Chętnie obie was zatrudnię.
Obie? A, gratuluję ci, kochana!
Mam tu następną!
Jeszcze jedna.
O, chłopaki, to już dziewiąta.
Tutaj!
Jest dziesiąta!
Dziesiąta należy do mnie!
Au! Ty zdrajco! Ten skarb należy do mnie!
O, jak dobrze, że pan wziął aparat. Widzę, że robi pan zdjęcia beczek.
Ale historia. Goldswell Industries będzie się musiało gęsto tłumaczyć.
Przepraszam pana. My, myśli pan, że, że Goldswell Industries dałoby jakąś nagrodę za wywiezienie beczek?
Niech pan go nie słucha.
Tralala! <laughs> Zobaczcie, napisali, że Rada Miejska zobowiąże Goldswell Industries do oczyszczenia moczarów.
Udało się, udało!
A nie piszą nic o mnie i Jimmym?
Jest coś o was. Dużą pomoc w odkopywaniu zakopanych beczek okazali dwaj poszukiwacze skarbów.
To my. Piszą o nas artykuł, muszę sobie to skserować i wysłać do domu.
Ja pierwszy.
Zapamiętają nas w Miami. Wy uratowaliście kanie z Everglades, a Cassidy i Ashley wystąpią w reklamie.
Dobra, kupimy sobie drugą.
Można prosić o ciszę?
Cisza na planie!
I... akcja!
Miami krem ochronny! Czy chcesz wyglądać jak pomarańcze z Florydy?
Stop, stop, stop! Ale fajne pomarańczki!